Stary dworzec autobusowy w Tarnowie i SOR, który jechał właśnie przed chwilą. Autobusy jeszcze niektóre pozostałe. Jedziemy do ulicy Do Huty pod parking Park and Ride. Wybudowany w roku 2015 lub 16, już nie pamiętam. Pozdrawiam serdecznie użytkownika Mati Serager, Seba VHS, Pawczes Games, żeby się wykurował, bo jest aktualnie chory. O, węglarki jadą. Jak widać lub nie. I wielu, wielu innych. Thomas One and Friends jeszcze. Oraz wszystkich innych subskrybentów kanału. Mati Serager. Zachęcam do subskrybowania kanału, by nie przegapić kolejnych filmów na kanale.
Do Huty.
O, stoi kibelek, jak można zauważyć.
Następny przystanek. Przystanek końcowy.
Parking Park and Ride. No i będziemy wysiadać. Jeszcze nagram autobus z zewnątrz. No i cóż, ja idę teraz na wolontariat w Tarnowie dla pomoc dla Ukraińców.
Przystanek końcowy. O opuszczenie pojazdu. Dziękujemy za skorzystanie z usług MPK Tarnów.
Tak wygląda. Numer boczny 667. No i cóż, fajny autobusik. Pozdrawiam serdecznie. Hishaku Vlogs and Reviews PL.